Siema. Dzisiaj na openingu mamy trzy kapsułki z Kopenhagi. Różne. Mm, Kupiłem teamowe. W następnym odcinku zrobimy autografy, również różne. E, No i co, zaczynamy sobie bez zbędnego gadania od pierwszej kapsułki. Sprawdźmy, co nam poleci. Akurat z tej, uwaga, uwaga, no jakby to był Spirit, to jeszcze bym się cieszył bardziej, nie? Zobaczymy, co poleci w następnej, ale zanim to wbijaj sobie na G cztery. E, Santi siedem kodzik, możesz sobie wpisywać z moim kodem, masz plus pięć procent do każdego depozytu, skrzynkę Milspec na start. Jeśli masz ochotę, e, to sobie sprawdź stronkę, naprawdę przyjemna w użyciu. E, masz bitwy, kontrakty, kontrol oraz sklep, z którego możesz korzystać. Pamiętaj, że strona, strona jest oczywiście przeznaczona dla osób pełnoletnich, także e, graj sobie rozważnie, graj sobie z główką i właśnie o tym pamiętaj. My wracamy do openingu. Kolejna kapsułka. No tutaj Lynn Vision, nie? Lynn Vision Gold i będę zadowolony. Gold, kurde, gold. Gold, gold, niezwykłe. Ale to było niezwykłe, ok. No i tutaj jakieś Cloud nine Holo, proszę. No i Apex. No niestety, niestety. Eee, ale przynajmniej na poprzednim się udało i Virtusi polecieli. No nic, no trzy papierki, nie? Mam nadzieję, że następny odcinek będzie elegancki i dropnie nam jakieś holo albo coś innego. Przygotuję coś fajnego na następny odcinek po tych autografach, bo następne oczywiście autografy. Dzięki za oglądanie, koniec gadania, bo się rozgadałem. No. No to elo. Miłego dnia ci życzę, siema.